Andrzej Kuświk otwiera listę Konfederacji do Sejmu w okręgu trzydziestym szóstym kalisko-leszczyńskim. Chcemy naprawić Polskę, mówił w Lesznie.
Myślę, że nie jest zaplanowana żadna rewolucja. Jedyne działania i te działania, które mamy w głowach i które są zawarte w naszym programie, są bardzo mocno przemyślane, oparte na zdrowym rozsądku i, i interesie mieszkańców naszego kraju, a zwłaszcza nas tutaj w południowej Wielkopolsce, którzy to jesteśmy skupieni na przedsiębiorczości, na pracowitości i to trzeba naprawdę z całą stanowczością uznać. Jesteśmy we froncie regionów gospodarczych kraju.
Skoro mówi pan o przedsiębiorcach, to ja zawsze z kimkolwiek rozmawiam, zadaję to samo pytanie. Składka zdrowotna, która dusi szczególnie małe y, przedsiębiorstwa, nieodliczana od dochodu, doliczana, właściwie obliczana według y, dochodu. Drugi podatek. Czy pan się z tym zgadza?
Moim zdaniem jest to całkowicie karygodne. Znam przedsiębiorcę, który płaci miesięcznie sześćdziesiąt tysięcy i leczy się prywatnie. Także dla mnie to jest coś skandalicznego, czego nie powinno absolutnie być i jest to, tak jak pani powiedziała, drugi podatek. Jesteśmy za likwidacją.
Czy to, czy to oznacza właśnie, chcę, żeby to y, kuranty nam tutaj y, wpasowały się, ale chcę, żeby pan to y, jasno określił. Składka zdrowotna w tej, w tym wymiarze, w tej formie?
W tym, w tym wymiarze i w tej formie jest niedopuszczalna. Trzeba przede wszystkim zdemonopolizować służbę zdrowia, doprowadzić do tego, żeby Polacy mieli wybór, a konkurencja sprawi, że i leki, i leczenie będzie tańsze.
Proszę powiedzieć, chodzi też o ubezpieczenia zusowskie, tak? Czyli ubezpieczenia społeczne. Co, co się będzie działo, jeżeli ludzie nie będą chcieli sobie sami odkładać pieniędzy na, na leczenie? A, a co się stanie, jeżeli zachorują jako młodzi ludzie, kiedy jeszcze nie będą mieli tych pieniędzy odłożonych?
Myślę, że instynkt samozachowawczy i mądrość ludzi spowoduje, że nie jesteśmy jakimś narodem lekkoduchów, że nagle wszyscy przestaną płacić i myśleć o swojej przyszłości, bo każdy albo w rodzinie, albo sam miał kiedykolwiek jakiekolwiek problemy ze zdrowiem. Wiadomo, że te proste rzeczy można w prosty sposób iść do lekarza i załatwić, natomiast są jakieś skomplikowane procedury i trzeba tutaj jest metoda uświadamiania, uczenia odpowiedzialności. Od tego mamy system oświaty, który powinien uświadamiać wszystkim, że trzeba pomyśleć o tym, co będzie w trudnej chwili. I systemy ubezpieczeń załatwią to w doskonały sposób.
To ja jeszcze zapytam o dzieci, bo przecież one nie pracują.
No, dzieci są rodziców i rodzice muszą zadbać o swoje pociechy i to jest dla mnie oczywiste, że każdy z nas jest na tyle człowiekiem odpowiedzialnym, że potrafi zadbać o... I w większości tak się dzieje, że rodzice dbają o przyszłość swoich pociech.
A jeżeli nie, ich na, na to po prostu nie stać, państwo zupełnie nie będzie według waszego programu zajmowało się tymi sprawami?
Proszę panią, czy nie stać?
Są ludzie, którzy są niezdolni do pracy i w myśl naszego programu, i takie jest również moje osobiste zdanie, że no musimy w jakiś sposób jako, jako naród zadbać o tych, którzy są niezdolni do pracy. Natomiast tych, i, i tych, natomiast my jesteśmy ugrupowaniem, które będzie z całą stanowczością broniło interesów ludzi pracujących, ludzi, którzy ciężko pracują. I myślę, że, że no muszą być na tyle odpowiedzialni, żeby zabezpieczyć siebie i swoje dzieci. Muszą o tym pomyśleć.
Programy społeczne to dla was rozdawnictwo osiemset plus do likwidacji?
Na pewno nie nagle, ale docelowo tak. Nie chciałbym, żeby to było, my liczyliśmy na to, że inflacja rozwiąże ten problem, że, że ta składka będzie się dewaluowała i jesteśmy bardziej za ulgami w podatku dla, dla rodziców, którzy, którzy wychowują dzieci. To jest dla nas bardziej racjonalny i bardziej logiczny program. Natomiast wyciąganie pieniędzy z kieszeni i ich potem oddawanie w, wśród fanfar i świateł jest to dla mnie po prostu kupowanie głosów i poniżanie też Polaków, traktowanie ich jako ludzi nierozsądnych, bezrozumnych, którzy myślą, że te pieniądze rozdaje państwo. No ich nie rozdają. No jest najpierw zabiera, a potem oddaje. Także to jest takie trochę, bym powiedział, oszukiwanie. Oszukiwanie Polaków przede wszystkim.
Jesteście postrzegani jako potencjalny koalicjant PiSu w przyszłym Sejmie. Co pan na to?
Nie mamy takiego planu. Jesteśmy partią nieokrągłostołową, jesteśmy ruchem oddolnym, który, który wywodzi się z ludzi właśnie pracujących, pracujących zarówno na etatach, jak i prowadzących własne działalności. I absolutnie nie mamy w planach zawieranie koalicji z jakimkolwiek ugrupowaniem, które w tej chwili walczy o władzę w polskim Sejmie.
Podczas konferencji prasowej zaprezentowani zostali kandydaci z Leszna. Jerzy Wodyński jest pielęgniarzem w szpitalu w Lesznie. Program Konfederacji jest zdroworozsądkowy. Zachęcał do jego przeczytania. Konstytucja Wolności znajduje się na stronie internetowej Konfederacji. Daniel Katarzyński jest emerytowanym wojskowym. O pośle Braunie mówi człowiek niezłomny. Nie akceptuje działań rządu i opozycji w kwestii pandemii, wojny w Ukrainie i działań ekologicznych Unii Europejskiej. Adam Gbiorczyk jest kandydatem na senatora, ale bardzo interesują go sprawy lokalne. Czuje prawicowy wiatr w Lesznie. Skrytykował władze Leszna za reaktywację trupa, jak nazywa pływalnię Akwawit. Potwierdził, że Konfederacja myśli o samorządzie, ale nie potwierdził, czy będzie ubiegał się o stanowisko prezydenta Leszna na wiosnę.